Skoro już sobie znamy te wszystkie takie podstawowe własności funkcji trygonometrycznych, odsyłam do poprzedniego materiału, no to czas przyszedł na to, żeby sobie ogarnąć twierdzenie cosinusów, które jest dosyć często um, używane. O co chodzi w tym twierdzeniu cosinusów? No, twierdzenie cosinusów mówi nam o tym, że jak mamy jak, jak, jakiś dowolny trójkąt, no to kwadrat długości jednego boku jest równy sumie kwadratów długości boków pozostałych. Do tego odejmujemy, czyli zmniejszamy sobie to o podwojony iloczyn długości tych boków razy cosinus kąta między nimi. No i teraz w formie bardziej w takim wzoru, na przykład jeżeli chcielibyśmy wyliczyć bok A, no to A do kwadratu równa się dwa pozostałe, czyli B do kwadratu dodać C do kwadratu, odejmujemy ich iloczyn podwojony, czyli dwa razy B razy C i jeszcze mnożymy razy cosinus tego kąta, który jest między tymi tutaj. Czyli cosinus alfa w tym przypadku, tak? Czyli kąt, który, nale, który leży blisko, naprzeciwko tego boku, który sobie e, wyliczamy, no i mm, który leży pomiędzy tymi dwoma e, pozostałymi. Możemy również e, powiedzieć na przykład, że b do kwadratu to będzie w takim wypadku a do kwadratu plus c do kwadratu, odjąć dwa razy a razy c, no i jeszcze oczywiście do tego razy cosinus, no jakiego? No oczywiście w tym przypadku chodzi nam o betę. C do kwadratu, no to będzie się równało b kwadrat dodać c kwadrat, odejmujemy sobie, hmm, przepraszam, nie c, tylko a, przepraszam, a kwadrat, odjąć dwa a b razy cosinus gamma. Czyli to są takie podstawowe mm, wzory, yy, wzory na twierdzenie cosinusów i one czasami się yy, zdarzają na maturze. Zaraz yy, przykład z matury próbnej z grudnia yy, dwa tysiące dwudziestego drugiego. No i bardzo proszę, zadanie poniżej, z tym, że małe, mała pomyłka, jest to zadanie z arkusza maturalnego próbnego z września dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, więc taka lekka pomyłka, ale Mamy zadanie. dwudzieste pierwsze. Dany jest trójkąt A B C. No i narysujmy sobie ten trójkąt A B C. Mamy trójkąt, oj, trochę nie, trochę zaokrąglony. Tutaj A, B i jeszcze C. O bokach długości sześć, siedem oraz osiem, czyli osiem to będzie najdłuższy, siedem troszkę krótszy, ale jeszcze dłuższy niż szóstka. Oblicz kosinus największego kąta tego trójkąta. No i teraz tak, jeżeli pytają nas o największy kąt w jakimś trójkącie, to musicie sobie zapamiętać, że on zawsze leży naprzeciwko najdłuższego boku. Czyli w tym przypadku będzie to ten kąt gamma. Tak? Czyli największy kąt trójkąta to jest ten, który leży naprzeciwko najdłuższego boku. Czyli przeważnie naprzeciwko, no na przykład w trójkącie prostokątnym największy, tak, to jest kąt prosty i wtedy naprzeciwko przeciwprostokątny, gdzie przeciwprostokątna jest najdłuższa, ale zawsze ten największy kąt leży naprzeciw najdłuższego boku. No i mamy za zadanie wyznaczyć sobie kosinus tego kąta, no i bierzemy pod uwagę tutaj te wzorki. Zatem, zobaczcie, osiem do kwadratu równa się sześć do kwadratu, czyli bok ten, siedem do kwadratu dodać oczywiście, odjąć dwa razy sześć razy siedem i jeszcze razy kosinus tego kąta, który leży między tymi dwoma bokami. Tak? Czyli po prostu podstaw pod wzór. Te wzory są w kartach wzorów maturalnych, więc nie ma tutaj w zasadzie nic takiego bardzo trudnego, tylko pozostało nam obliczyć. osiem kwadrat to jest sześćdziesiąt cztery, sześć kwadrat to jest trzydzieści sześć, siedem kwadrat to jest czterdzieści dziewięć. Odejmujemy dwa razy sześć razy siedem da nam um, osiemdziesiąt cztery razy kosinus gamma. Ok? Dobra, no to teraz tak, to dodajemy sześćdziesiąt cztery, może już sobie nawet odejmiemy, inaczej zrobimy, w takim sensie, że sześćdziesiąt cztery odjąć trzydzieści sześć i odjąć czterdzieści dziewięć, tak? Czyli po prostu sobie to przesuniemy na stronę wszystko mm, lewą, a to, co zostanie, zostanie po stronie prawej, tak? Dobra. No to sześćdziesiąt trzy minus trzydzieści sześć minus czterdzieści dziewięć, to jak sobie mm, nawet na kalkulatorze zobaczycie, to otrzymacie minus dwadzieścia jeden. Równa się minus osiemdziesiąt cztery razy kosinus gamma. No i co nam pozostaje? My chcemy obliczyć kosinus gamma. Zatem dzielimy sobie na minus osiemdziesiąt cztery Czyli może tutaj to przedstawię. Cosinus gamma równa się minus dwadzieścia jeden przez minus osiemdziesiąt cztery, no inaczej to możemy zapisać jako dwadzieścia jeden osiemdziesiątych czwartych, bo minus przez minus, tak samo jak minus razy minus, daje nam oczywiście plus. No i teraz, jeżeli chcielibyśmy to sobie jeszcze skrócić, bo możemy, no to zobaczcie, że dwadzieścia jeden, może niżej, żeby było miejsce, dwadzieścia jeden w osiemdziesięciu czterech mieści się cztery razy, zatem kosinus tego kąta gamma jest równy jedna czwarta. I to by było w zasadzie, jeżeli chodzi o to zadanie, no na tyle. Czyli zadanko, wzór wręcz bardzo, naprawdę bardzo proste, nic większego skomplikowanego.